A jak teraz wygląda relacja z twoją mamą, już tak idąc do końca tego wywiadu?
Super. Moja mama kocha przede wszystkim psy i koty, które mamy w domu.
Hmm?
I myślę, że całą miłość przelewa na nie. No ma całą masę wnuczków, a wnuczki mają coraz lepszy kontakt z babcią. O, tak powiem.
A to się trochę obróciło, że teraz ty się nią opiekujesz?
Znaczy ona jest samodzielna, no opiekuje pod tym względem, że ma gdzie mieszkać i ma kogoś, kto się do niej odezwie. Ona jest wbrew pozorom z jednej strony na nas bardzo otwarta, ale jest też zamknięta na ludzi, więc to nie jest dziwne. Ona ma swoje doświadczenia. Zresztą kto czytał Dziewczynkę z kieliszkami, wie, że ona przeżyła swoją gehennę. Każdy przeżył swoją.
A myślisz, że ona miała łatwo jako mama Michała Wiśniewskiego? Bo to dość mocno nagłośnione było i ty no swego czasu dość dużo chyba mówiłeś o tym.
Ja myślę, że gdyby swojego czasu to nie zostało nagłośnione, to ona nigdy nie rzuciłaby alkoholu i nigdy by to nie wróciło do jakiejś normalności. Post factum tak mówię, bo wtedy mi było wstyd. Dzisiaj się cieszę z tego powodu. Dlatego, że ona odzyskała nowe życie, a ja przy okazji odzyskałem mamę. Więc tylko się cieszyć.